Znajdujemy się teraz przy stanowisku numer siedem na Galicyjskim Kiermaszu Adwentowym. Stanowisko numer siedem to Beetlebits. Jest ze mną Zuzia, właścicielka stoiska, która opowie teraz, czym jest beetlebits i co można tutaj ciekawego kupić.
Beetlebits to stoisko, sklepik ze wszystkim, co potrzebne do pieczenia i dekorowania ciast. Mamy może nie, nie dokładnie wszystko, ale staramy się mieć jak najwięcej. Cały czas zamawiamy nowe rzeczy. Mamy brokaty cukiernicze, mnóstwo różnych kolorowych posypek. Mamy lukry plastyczne, barwniki spożywcze, waflowe ozdoby, ozdoby z cukru, także można swoje wypieki pięknie przyozdobić, ale również takie podstawowe rzeczy, czyli formy, papilotki, właściwie wszystko, co, co będziemy potrzebować.
Jeżeli ktoś lubi piec, lubi dekorować, gotować dla bliskich, to koniecznie musi odwiedzić to stoisko. Zuziu, powiedz nam w takim razie, jakie nowości, bo jesteśmy mniej więcej w połowie kiermaszu i na pewno są rzeczy, których wcześniej nie było, a teraz się znajdują.
Tak, mamy sporo nowości, też ze względu na zapotrzebowanie, bo nam się sporo rzeczy wyprzedało. Doszywaliśmy też fartuszki, także mamy dużo nowych wzorów. Mamy na przykład bardzo fajną formę. Pokażę. To jest mój y, osobisty faworyt, to jest forma silikonowa pociągi, także można dowolne ciasto, na przykład piernik, e, upiec w kształcie dziewięciu wagoników i albo ułożyć na stole, albo każdemu z gości podarować taki wagonik też jako prezent ewentualnie. A jeżeli chodzi o nasz wysiłek, to jest taki sam jak ze zrobieniem ciasta, to znaczy y, wystarczy zamieszać, zamieszać i nalać do formy.
Dokładnie, a powiedzmy jeszcze koniecznie o fartuszkach, bo jesteś ubrana w jeden z fartuszków, e, które są projektowane e, przez Ciebie i e, każdy wzór jest jednorazowy, w sensie nie ma dwóch takich samych, tak?
Tak, przede wszystkim bardzo nam zależało, żeby fartuszki były szyte głównie z polskich materiałów, tutaj w Krakowie, tak żeby i każdy, żeby był unikatowy. I to nam się udało, ponieważ się fartuszki rzeczywiście nie powtarzają. E, Mamy różne gamy kolorystyczne, od różowych, niebieskich, czarnych, takich eleganckich, nawet mamy również wzory krakowskie. No i właśnie one są wszystkie ładnie, ładnie uszyte, także się fajnie dopasowują do, do sylwetki. Mamy też takie z tiulem, czyli taki dość wyjątkowe podejście do fartuszka.
Super. Zuzia oczywiście tutaj w stanowisku udziela również rad, czyli gdyby ktoś nie wiedział do końca, jak się piecze albo nie ma tego zmysłu dekorowania, to Zuzia chętnie służy radą. Powiedz nam, czy gdyby przyszedł tutaj chłopak, nie, nie mając, zer- mając zerowe pojęcie o pieczeniu, czy ty go nauczysz albo powiesz mu, jak upiec takie ciastko, na przykład dla ukochanej?
Oczywiście my możemy też, służymy radą i możemy też również przesłać przepisy, ale jeżeli ktoś by chciał i w ogóle nie ma styczności z kuchnią, a bardzo by chciał kogoś zaskoczyć, może na przykład pójść na coś, co pójść właściwie na łatwiznę, bo efekt będzie piękny, a nasza praca jest bardzo minimalna. Na przykład w takich malutkich foremkach możemy zrobić czekoladki. Rozpuszczamy po prostu ulubioną czekoladę dowolnej firmy, wlewamy tutaj do środka i po kilku godzinach mamy już gotowe czekoladki, które możemy przyozdobić migdałami, orzechami albo brokatem, albo zostawić je takie po prostu w pięknych kształtach, zapakować je ładnie i mamy już gotowy prezent.
Super. Obowiązkowe odwiedzenie tego stoiska przed świętami, jeżeli się chce sprawić miłą niespodziankę wszystkim bliskim. Także serdecznie z Zuzią zapraszamy do stanowiska numer siedem na kiermaszu.
Dziękuję.
Dziękujemy.